Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na grudzień dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Zobaczymy, jakie energie do Was idą. Mamy jak na razie dwie karty Wielkich Arkan. No macie dosyć poważne energie. W pierwszym tygodniu mamy kartę Sądu Ostatecznego i jeszcze do tego Królowa Mieczy. E, oznacza to, że przede wszystkim będziecie się skupiać na jakiejś zmianie związanej ze sprawami formalnymi. Jeżeli spodziewacie się przeprowadzki, e, spodziewacie się podpisania nowej umowy w pracy, z nowym, z nowym miejscem pracy, e, spodziewacie się mm, jakiejś zmiany prawnej, która będzie bardzo znacząca w waszym życiu. W pierwszym tygodniu grudnia ewidentnie coś takiego się pojawia. Sąd ostateczny mówi przede wszystkim o tym, że zmienia się perspektywa postrzegania jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji. Zmienia się sposób, w jaki, w jaki myślicie. Jest to totalne odrodzenie, totalna zmiana odczuwania w jakimś kierunku w związku z jakąś sytuacją i totalna zmiana myślenia o czymś. Jest to powstanie z mar- z martwych, jest to powstanie z popiołów. Jest to działanie w kierunku, który do tej pory wydawał się niemożliwy wręcz do zrealizowania. Potrzebowaliście wystarczająco dużo regeneracji, wysta- potrzebowaliście wystarczająco dużo energii, żeby zacząć działać w tym nowym, zupełnie być może dla Was jeszcze nieznanym kierunku. Królowa Mieczy wskazuje na formalność tej zmiany. Wskazuje na to, że podchodzicie do tej sprawy bardzo chłodno, racjonalnie, chcecie to rozwiązać, przeprowadzić tą zmianę, przeprowadzić tą sytuację w bardzo um, zrównoważony i chłodny sposób. Wszystko przemyśleliście, wiecie, w jaki sposób chcecie zrealizować dany projekt i będziecie dążyć do tego, żeby zakończyło się to powodzeniem. Będziecie dąży, dążyć do tego, żeby każdy jeden krok związany z tą zmianą, związany z tą rewolucją, która się dla Was szykuje, był przemyślany, był zracjonalizowany, był odpowiednio obliczony, tak żebyście byli pewni, że postępujecie w odpowiedni sposób.
Dla osób, które są bardziej zainteresowane sprawami uczuciowymi, jest to bardzo racjonalne i bardzo chłodne podejście do danej relacji, danego związku. Będziecie mieli poczucie, że nie chcecie dalej tkwić w jakiejś relacji, nie chcecie dalej tkwić w związku, który nie przynosi Wam um, odpowiednich korzyści, który nie sprawia, że czujecie się spełnieni, że czujecie się szczęśliwi. Będziecie mieli w sobie wystarczająco dużo tego racjonalnego podejścia, żeby zdać sobie sprawę z tego, że to jest czas, żeby zacząć um, proces kończenia czegoś, żeby pożegnać się z czymś, co Wam nie odpowiada. To jest bardzo racjonalne podejście do tego. Przestaniecie kierować się uczuciami, natomiast będziecie się kierować przede wszystkim tym, co... przede wszystkim faktami. Będziecie zdawać sobie sprawę z tego, jak druga osoba się wobec Was zachowuje i te fakty, które same wychodzą na wierzch, będą Was prowadziły. One będą dla Was głównymi wskazówkami. Nie Wasze uczucia, nie uczucia drugiej osoby, ale same fakty i to, co dana osoba robi, to, co Wy robicie wobec drugiej osoby, nie uczucia. Ok, w drugim tygodniu mamy wisielca i jeszcze mamy kapłankę. Dwie karty wielkich arkan, które wskazują na okres planowania, na okres rozliczania się z pewnymi sytuacjami. Nie będziecie tutaj działać, nie będziecie postępować w rewolucyjny sposób, nie będziecie tutaj robić jakichś wielkich zmian, natomiast bardzo głęboko będziecie się zastanawiać nad tym, co jest dla Was dobre, czego tak naprawdę pragniecie. Wisielec wskazuje właśnie na brak działania, ale na przede wszystkim myślenie strategiczne, na myślenie analityczne, na spojrzenie na daną sytuację z innej perspektywy. Te pierwsze dwa tygodnie wyglądają tak, jakbyście zdali sobie sprawę z tego, że to, co robiliście do tej pory, albo ten związek, w którym byliście do tej pory, nie działa i potrzebujecie się z tego wyrwać, potrzebujecie zmienić sposób, w jaki funkcjonowaliście do tej pory. I yy, tak jak w pierwszym tygodniu grudnia podejmujecie bardzo racjonalne kroki, myślicie bardzo chłodno i zasadniczo o pewnych kwestiach, tak w drugim tygodniu szukacie przede wszystkim rozwiązania sami w sobie i szukacie odpowiedzi na pytanie, czego wy tak naprawdę chcecie, co tak naprawdę chcielibyście osiągnąć, co jest dla was najbardziej odpowiednie. Już zdaliście sobie sprawę z tego, że sytuacja, w której byliście do tej pory, była dla was nieodpowiednia, była dla was bardzo trudna, nie dawała wam odpowiednio dużo korzyści, nie czuliście się szczęśliwi, nie czuliście się spełnieni. Czy to była praca, czy to był związek, W zależności od tego, jaka jest wasza sytuacja, ale przede wszystkim zdaliście sobie sprawę z tego, że to było nie dla was. W drugim tygodniu zaakceptowaliście już tą sytuację, zaakceptowaliście fakt, że to było dla was niedobre, ale teraz szukacie rozwiązania, czego wy tak naprawdę chcecie. Skoro to jest dla was niedobre, to co przyniesie wam korzyści, co jest dla was pociągające, co chcielibyście zacząć robić. Wisielec mówi o zmianie perspektywy, o przeanalizowaniu sytuacji i zaczęciu analizowania tego, co tak naprawdę moglibyście wykorzystać z tego doświadczenia, które zdobyliście do tej pory, w jaki sposób możecie to przekuć na e, dalsze działania. Kapłanka wskazuje na zasięgnięcie do wewnętrznego źródła wiedzy, zapytanie samego siebie. Jest to karta mówiąca o autorefleksji. Czego tak naprawdę pragniecie? Co jest dla Was najbardziej atrakcyjne? Co byście chcieli osiągnąć? Jaka osoba byłaby dla Was najlepsza? Czego Wy tak naprawdę chcecie? Czy chcecie być w związku, czy nie chcecie być w związku? Czy chcecie być w pracy, która daje Wam przede wszystkim pieniądze, czy daje Wam przede wszystkim satysfakcję? To wszystko powoli zaczyna budować się w Was, zaczynacie się zastanawiać, co jest dla Was na pierwszym miejscu, co jest dla Was priorytetem. W drugim tygodniu grudnia. W trzecim tygodniu mamy Króla Monet i mamy jeszcze tutaj wieżę. No i tutaj następuje tąpnięcie, tutaj następuje swego rodzaju rewolucja. Jest to tydzień świąteczny i w tym tygodniu świątecznym zdajecie sobie sprawę z tego, że to już jest koniec, nie jesteście w stanie dłużej kontynuować, e, dłużej kontynuować współpracy z kimś, związku z kimś. Jest to coś, e, jest to sytuacja, w której, której po prostu nie możecie dalej ciągnąć. Być może was, wasz pracodawca będzie dla was bardzo nieprzyjemny w tym okresie świątecznym. Być może będzie od, od was wymagał, żebyście więcej pracowali, żebyście poświęcili więcej godzin na pracę zamiast na sprawy związane z waszym domem, nawet jeżeli prosiliście wcześniej o ten czas wolny. Być może dla niektórych z was, którzy są bardziej zainteresowani sprawami związkowymi, sprawy związane z pieniędzmi, sprawy związane z finansami będą kluczową sprawą w waszym związku. Zdacie sobie sprawę z tego, że nie chcecie kontynuować związku, dlatego że też nie dogadujecie się pod względem finansowym, nie potraficie razem mm, iść do przodu w tym kierunku.
Ym, wspominam o tym dlatego, że mamy tutaj króla monet, który przede wszystkim mówi właśnie o sprawach finansowych. On mówi o tym, że yy, zarządzamy tymi swoimi finansami, dobrze się w nich czujemy. Jest to karta mówiąca o tym, w jaki sposób zarządzamy swoimi finansami i na jakim poziomie jesteśmy. Generalnie mówi się o tym, że kiedy pojawia się król monet, jesteśmy na poziomie, na którym, w którym czujemy się pewni siebie, jesteśmy zadowoleni z tego, co osiągnęliśmy i jesteśmy zadowoleni z kwestii finansowych. Natomiast w kontekście wieży może to mówić o tym, że nie do końca tak jest. Mamy w sobie jakąś wizję, mamy wizję tego, co chcielibyście, co chcielibyśmy osiągnąć, gdzie chcielibyśmy być. Natomiast ym, nie byliśmy w stanie tego osiągnąć. Coś, coś nas blokowało i ta frustracja, to niezadowolenie, które do tej pory się kumulowało, ym, powoduje to tąpnięcie w postaci wieży. Nie chcemy dalej kontynuować jakiejś współpracy, nie chcemy dalej rozwijać się w jakimś kierunku, nie chcemy dalej utrzymywać jakiejś relacji, dlatego że nie widzimy długotrwałej, długoterminowej korzyści. W ostatnim tygodniu mamy kartę czwórki pucharów i mamy kartę piątki buław. Jest to karta odpoczynku emocjonalnego, jest to karta odizolowania się emocjonalnego od innych. Będziecie bardzo nieskorzy do tego, aby podejmować jakiekolwiek inicjatywy, podejmować jakąkolwiek inicjatywę emocjonalną, towarzyską. Nie będziecie mieli ochoty na, ochoty na to, żeby um, przebywać z innymi osobami zbyt dużo. Nie będziecie mieli ochoty na to, żeby zbyt dużo od siebie dawać. Jest tutaj ostrzeżenie w postaci piątki buław, aby nie wchodzić w konflikty, aby nie prowokować tych konfliktów, ze względu na to, że sami nie będziecie za bardzo w nastroju do tego, żeby przebywać z innymi. Nie prowokujcie takich kryzysowych i nieprzyjemnych sytuacji, dlatego że w dłuższej perspektywie nie wyjdzie to Wam na korzyść. Będziecie powodowali złe samopoczucie dla samych siebie i dla osób w Waszym towarzystwie. Jeżeli macie potrzebę izolacji, odseparowania się, przemyślenia tego, co do tej pory się stało, przetrawienia tych wszystkich rewolucji, które do Was przyszły, jest to karta nakłaniająca do tego, żeby się trochę odizolować, odsunąć i pozwolić tym sprawom po prostu być, dać sobie czas na to, żeby one się właśnie przetrawiły, żeby odleżakowały trochę i żeby spokojnie się rozmyły, abyście mogli sobie z nimi spokojnie poradzić w kolejnych tygodniach. Piątka buław, tak jak wspomniałam, jest kartą ostrzegającą przede wszystkim przed konfliktami, konfliktami towarzyskimi.
Podsumowując, moi drodzy, w pierwszym tygodniu następują jakieś bardzo ostre cięcia, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób postrzegaliście do tej pory daną sytuację, w jaki sposób postrzegaliście swoje życie, swoją pracę czy swój związek, w zależności od tego, co u Was się dzieje. Bardzo racjonalnie podejdziecie do danej sprawy, bardzo racjonalnie przeanalizujecie i chłodno daną sytuację, bardzo dobrze sobie z tym wszystkim poradzicie i wyciągniecie odpowiednie wnioski. W drugim tygodniu będzie to czas refleksji, drugi tydzień grudnia. Co chcielibyście dalej robić? Będziecie zmieniać perspektywę postrzegania swoich problemów w danej sytuacji, będziecie szukać sami w sobie odpowiedzi na to, co jest dla Was najlepsze. Będziecie spokojnie sobie dawali czas na to, aby zastanowić się, co tak naprawdę chcecie robić, z kim chcielibyście współpracować, z kim chcielibyście być może stworzyć związek, jaka jest Wasza wymarzona połówka i będziecie spokojnie zastanawiać się nad tym, czego tak naprawdę chcecie. W trzecim tygodniu następuje ewidentnie tąpnięcie, następuje tutaj jakaś rewolucja. Król, król monet i wieża zapowiadają zmianę w sprawach finansowych, zmianę w sprawach finansowych albo w pracy, albo w związku. Nie będziecie chcieli już więcej kontynuować współpracy z kimś i będzie to już sprawa ostateczna. Sami postanowicie, że to jest moment, w którym chcielibyście ewidentnie się od kogoś odseparować. W ostatnim tygodniu grudnia następuje moment, w którym poszukujecie przede wszystkim relaksu, poszukujecie odseparowania, poszukujecie odizolowania się od innych. Może to być moment, w którym nie będziecie się czuli wystarczająco silni emocjonalnie, przez co możecie prowokować różne nieprzyjemne sytuacje w towarzystwie. Karty Was nawołują do tego, abyście nie prowokowali tych sytuacji, żebyście nie narażali się na takie sytuacje, w których moglibyście skrzywdzić innych albo skrzywdzić sami siebie. Jeżeli macie potrzebę bycia samymi, spokojnie dajcie sobie na to czas. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Jest to bardzo ciekawa energia, mówiąca o tym, że bardzo dużo będzie się działo w Waszym życiu w grudniu. I bardzo dużo wielkich arkan. Będzie to bardzo ważny miesiąc dla Was. Dużo się zmieni. Zmieni się Wasze podejście przede wszystkim do spraw finansowych. Czy to w związku, czy to w pracy. Będzie to coś bardzo znaczącego. Na pewno zmienicie sposób myślenia o jakiejś bardzo ważnej dla Was sprawie. Będziecie chcieli się od czegoś uwolnić. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.